Dzień dobry. Jak zwyczaj nakazuje piąta trzydzieści dwa, dwie minuty spóźnienia. Mamy poniedziałek, dwa dni po ostatnim łowieniu. Wybrałem się troszkę na inny zbiornik, taki dość, dość spory zbiornik. I w planach dzisiaj jest spławik. Spławik i dość nietypowo, bo zrobiłem sobie wczoraj ciasto i będziemy łowić dzisiaj tutaj na ciasto. Mam nadzieję na jakieś płoteczki. Jedno to jest ciasto waniliowe, drugie z czosnkiem. No a przy okazji wrzucę sobie to, co mi zostało z soboty. To pójdzie do koszyka. No i na tradycyjny grunt założymy sobie pelet. Dzisiaj połowimy na pelet. Mam wanilię, mam tutaj też pelet o, o smaku morwy. Także, ale na tym się nie skupiamy. To jest wrzucone do wody, to sobie leży. Jak się coś będzie działo, no to super, ale mówię, skłaniamy się dzisiaj ku spławikowi. Także zapraszam Was serdecznie do oglądania. I zaczniemy sobie od tego ciasta waniliowego. Ciasto zrobione w bardzo prosty sposób. Tak naprawdę parę składników głównych: jajko, mąka, olejek waniliowy i do tego wszystkiego do osłodzenia miód. No i na to sobie spróbujemy tutaj połowić jakieś płoteczki. A jak nie, no to jeszcze to drugie ciasto czosnkowe. Także zakładamy na hak kuleczkę i zobaczymy, co się będzie działo. I dosłownie zaraz po zarzuceniu melduje nam się na taka oto psa, chodź na to, wzdręga. Właśnie obawiam się, że będzie ich tutaj dość sporo, ale może jakieś fajne płoteczki też podejdą. Lecimy dalej z tematem. Mamy tradycyjnie jakieś dwie i pół godziny łowienia, bo oczywiście jestem przed pracą. Wczoraj sobie odpuściłem niedzielę, trzeba było troszkę czasu z rodziną spędzić. Dzisiaj znowu na dziewiątą do pracy, także te dwie godzinki można, dwie i pół godzinki można sobie wygospodarować rano. Będzie co chwilę mamy jakieś lekkie obcierki. Coś tam się kręci wokół naszej przynęty, ale, ale nic specjalnego się nie dzieje. Akurat wybrałem takie stanowisko, jestem pod słońce, także kurczę, to ciężko siedzieć, ten spławik obserwować, dlatego rzucam go tak bardziej trochę na prawo, słońce mamy po lewej stronie.
Coś tam się tam dzieje na gruncie, jakieś dziwne brania. Zamieniłem pelet na morwę. Bombka zjechała całkiem w dół. Mam wrażenie, że coś tam jest uczepione, patrząc po tym, co się dzieje na żyłce. Dobra, zwinę to. Nie ma nic. A nie, jest coś. Coś jest, ale coś, coś małego. <laughs> Nawet nie biorę podbieraka. Jaki glucik. No, wypiął się nawet. No, popłynął sobie sam. No i dobra. Tak to jest, jak się jest leniwym, się nie chce wstać. A drzewa są powyżej. Kończy się to przywiązywaniem zestawu. I tak dobrze, że spławik nie został na drzewie. Sakramucka. Zacząłem się tu bawić z tym. Spóźniłem sobie branie na gruncie. Eee, daj pan spokój. No, trzeba przyznać, że, że smaży dzisiaj. Zapowiadają dwadzieścia sześć stopni i chyba tyle będzie, a po tych ulewach ostatnich straszna duchota się zrobiła. Na wodzie jest widać gdzieniegdzie jakieś spławy, ale tak jakby ta aktywność ryb trochę przycichła. Na gruncie zmieniłem sobie pelet na epidemię. Także zobaczymy, czy tam coś, coś się, coś się będzie dalej działo. Na razie też jakiegoś szału nie ma. No i co, siedzimy jeszcze z godzinkę dwadzieścia i, i do pracy.
To będzie karp. Na bank. Ajajaj. Po tym odjeździe wnioskujemy, że to jest karp. Chociaż przestał walczyć. Idzie sobie powoli to w prawą stronę. Byleby się tylko nie spiął. Tak. Jeszcze jakaś gałąź. No, niewielki. Ale już ładniejszy niż tamten przynajmniej. Ups. Ups. I na matę. No, taki sportowy karpik. Zapięty za dolną wargę. Ups. Taki niewielki karpiszonek. Dobra, goście do wody.
No ale przynajmniej nie jest na zero. Płynie. Dobra. Czyli ten kwas masłowy podziałał. No to rzucamy jeszcze raz. Kwas masłowy z Profesa. Mały on ma, nie wiem ile tutaj ma. osiem milimetrów. Dobra, zakładamy jeszcze raz świeżego i, i rzucamy. Ostatnie trzydzieści minut. Ze spławikiem przeniosłem się bardziej na lewo. Początek był obiecujący, pierwsza wzdręga po, zaraz po rzucie. No ale później cisza. Założyłem dwa ziarenka kukurydzy. Taka dość już mocno też przyfermentowana. No ale nie mam innych przynęt, także, także próbuję na to, co, co mam. Gruntu już nie, nie, nie ściągam. Rzuciłem, zostawiam go, jak się nie będzie nic działo, te trzydzieści minut. Niech sobie leży, nie będę go już przerzucał dzisiaj. Ok, moi drodzy, składam się. Częściowo już obóz zebrany. Została jeszcze tylko ostatnia wędka, podbierak i, i mata. Na dzisiaj to wszystko. Jeden karpik tak w miarę uratował honor, bo można powiedzieć, że był taki dość, dość przyjemny. Resztę nie liczę wzdręgi i tego karpia takiego małego, bo to, to, to porażka. No, jest bardzo upalny dzień. Jest godzina ósma rano, jest chyba już ze dwadzieścia pięć stopni. No dzisiaj to wszystko. Dziękuję bardzo i zapraszam na kolejne filmy. Trzymajcie się. Cześć.